Witajcie. Przepraszam dzisiaj trochę później, ale pewne wiadomości są dosyć ciekawe. Otóż e, zacznę może słowami e, Sun Tzu, e, które również są mottem e, bardzo poważnego i smutnego tekstu Roberto Mazzoniego na jego stronie. E, a mianowicie Sun Tzu pisał, słynny chiński teoretyk wojny, pisał, że jeśli znasz siebie i znasz wroga, wtedy masz szansę na zwycięstwo we wszystkich bataliach. I jeśli znasz siebie, a nie znasz wroga, możesz liczyć na to, że wygrasz połowę wszystkich starć. Jednak jeśli nie znasz ani siebie, ani swego wroga, to nie możesz liczyć na żadne zwycięstwo. I wydaje mi się, że to są bardzo dobre, bardzo słuszne e, słowa w tej sytuacji, ponieważ e, żyjemy w świecie, w którym nie znamy ani siebie, ani swoich możliwości, swojego potencjału obrony, ani też tego, o, jakie są możliwości wroga. Tym bardziej, że nie wiemy nawet, kim naprawdę ten wróg jest. A wydaje się, że to, czego jesteśmy świadkami, a nawet uczestnikami, to jest walka z cywilizacją Zachodu. W tej chwili światem rządzi propaganda. Nieważne, jaka jest prawda. Ważne jest, co zostało uznane za prawdę i co jest sprzedawane jako prawda. Wracamy do słynnego Ministerstwa Prawdy u Orwella. Niestety teraz dzieje się naprawdę, to wszystko naprawdę i wydaje się, że y, umysły, które wymyśliły całą tą o, dziwną sytuację, wzorowały się właśnie na Orwellu. Przede wszystkim o naszych poglądach, o naszym sposobie myślenia decyduje propaganda. Dalej, to, co jest bardzo, bardzo niebezpieczne, to to, że w chwili obecnej stara się nam, jakby to powiedzieć, przedstawić w formie negatywnej całą naszą przeszłość, jakby zapominając, że dzięki tej przeszłości doszliśmy do tego punktu, w jakim jeszcze jesteśmy. W czasach pierwotne, czasy pierwotne to były czasy wojen, czasy głodu, czasy chorób, czasy okrucieństwa. Od tego czasu człowiek ewoluował pod względem mentalnym. I nie możemy sobie dać wmówić, że nasza przeszłość jest z gruntu zła i że musimy się jej wstydzić. To właśnie nasza przeszłość zadecydowała, zadecydowała o tym, że możemy mieć nadal ludzkie uczucia, że możemy być wobec siebie życzliwi, że możemy być wrażliwi.
W dawnych czasach nikt nie zwracał uwagę, uwagi na słabszych, na ich prawa. Teraz staramy się prawa wszelkich żywych istot respektować. I raz jeszcze podkreślam to, co powiedziałam wczoraj. Prawa dane są nam przez Boga, nie przez rządy. Rządy natomiast mają służyć społeczeństwom. Oczywiście dzisiaj także będzie cytat z profesora Konecznego, natomiast jeszcze kilka y, takich ciekawostek, które być może Wam się przydadzą. Otóż w końcu lipca w miejscowości Aspen w Colorado odbyło się dosyć znane Security Forum, Aspen Security Forum, które zazwyczaj jest organizowane co roku i służy omawianiu kwestii bezpieczeństwa. I tu wypowiedział się agent, dawny agent służb specjalnych, pan Jason Crow, który jasno i otwarcie powiedział, że zgromadzone za pomocą wszelkiego rodzaju tamponów i testów próbki D N A mogą stanowić straszną broń w nieodpowiednich rękach. Obecnie zostały one uzyskane przez organizacje medyczne i mogą być w każdej chwili odsprzedane, nie dbając o prawo do prywatności, o prawo do tajemnicy lekarskiej. A posiadanie próbek D N A dość licznej populacji zawsze stanowi i rodzi pewne ryzyko. Przedstawicielka Partii Republikańskiej ze stanu Iowa, Joni Ernst, podkreśliła, że należy się liczyć z rozwojem broni biologicznej, która nie tylko może spowodować wyniszczenie konkretnych populacji, ale także może spowodować wyniszczenie upraw i wyniszczenie zwierząt. Także broń biologiczna, która jest w tej chwili praktycznie w zasięgu ręki i nie tylko państw, które jednak mimo wszystko są kontrolowalne w jakiś sposób, ale także wielkich korporacji, nad którymi praktycznie nie ma żadnej kontroli, mimo iż istnieją prawa przeciwmonopolowe. Właściwie warto tutaj powiedzieć, jak zmienił się słynny trójpodział władzy, który, który wszyscy pamiętamy z czasów szkolnych, a mianowicie y, filozof y, Montesquieu stwierdził, że aby państwo mogło funkcjonować, muszą istnieć trzy niezależne od siebie władze. Władza ustawodawcza, władza wykonawcza i władza sądownicza, które się wzajemnie kontrolują i nie pozwalają na nadużycia. Niestety obecnie mamy inny trójpodział władzy, a mianowicie mamy władzę technologiczną, bo naukową nazwać jej nie można, Władzę finansową i władzę medialną. Wszystkie one są skupione w rękach tych samych osób, w wyniku czego sprawiedliwość przestaje istnieć. I to o, niestety nie wszystko. Jeśli sięgnie, zajrzycie na stronę Natural News Mike'a Adamsa, możecie zauważyć, że są tam nowe wiadomości, niestety bardzo groźne, a mianowicie mówiące o tym, że jak wykazują oficjalnie dostępne badania, dla dzieci przechorowanie zarazy wiąże się z o wiele mniejszym ryzykiem niż poddanie się terapii eksperymentalnej. Również bardzo zagrożeni są ludzie uprawiający wyczynowo sport. W chwili obecnej ryzyko śmierci u osób poddawanych silnemu, dużemu wysiłkowi wzrosło, nie uwierzycie, o tysiąc siedemset procent. To nie są żarty. I wreszcie ostatnia rzecz, również pochodząca z tekstu Roberto Mazzoniego, a mianowicie powołując się on na Tuckera Carlsona i na bardzo konkretne dane, opowiada on o okrucieństwach y, związanych z wojną y, za naszymi wschodnimi granicami. I to o okrucieństwach z obu stron, y, ponieważ propaganda nam przedstawia jedną stronę jako ideał, natomiast drugą stronę jako negatyw. Mamy znów bipolarny podział świata. A czy tak jest w istocie? Oczywiście zawsze będziemy się solidaryzować ze stroną napadniętą, taka jest ludzka natura. Ale jak zareagować na wypowiedź szefa szpitala polowego, pana, która się, pana, który nazywa się Gennadij Dłużko i który nakazał, nie uwierzycie, obowiązkową kastrację wszystkich wrogich, wszystkich jeńców, którzy znajdą się w tym szpitalu. Stwierdził on, jest to mniej więcej cytat, że choć nauczono go, że osoba cierpiąca jest przede wszystkim pacjentem, to jednak w tym wypadku nie chodzi o ludzi, tylko o karaluchy. I podobno podobne akty bestialstwa mają miejsce z obu stron. Dlatego musimy pomyśleć, co, czym jest to, co obserwujemy. I musimy bardzo się postarać, aby takie zezwierzęcenie nie dotarło do nas. Pamiętajmy, jesteśmy braćmi, nie jesteśmy wrogami. I to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Dobranoc.